Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Dzienników Assassin's Creed Shadows. Tutaj, jak widzicie na początku, wyruszyliśmy w końcu do pana Mitsuhide, czyli sojusznika Ody, no i spotkałem na swojej drodze właśnie oto takie piękne, urocze zwierzątko. I o co tutaj chodzi? Jak widzicie, to jest Sumie, czyli taki obraz, że tak to powiem, Naoe maluje. Jak się właśnie... Jak w zasadzie znajdziemy jakąś ciekawą rzecz po drodze, no to Naoe może nam przystanąć przy tym, czy to jest jakieś właśnie zwierzątko, czy co, zazwyczaj to są to jakieś takie obrazy natury, że tak to powiem. Naoe wtedy może właśnie sobie usiąść, no i narysować, tak? Musimy się tylko zbliżyć na właściwy tam obszar i wtedy właśnie Naoe nam automatycznie rysuje taki obrazek. Do czego te obrazki? Nie wiem, z tego co widziałem po trofkach, chyba można coś takiego sobie, taki obrazek gdzieś tam tak powiesić w kryjówce, więc widzicie, taka fajna rzecz, tak? Ale czy tak będzie, zobaczymy jeszcze w kryjówce, ja jeszcze zobaczę, czy będzie to możliwe. A tymczasem co? Wybraliśmy się do zamku Katano, bo tam właśnie znajduje się pan Mitsuhide, tak? Tutaj ten sojusznik pana Ody, z który nas, nie wiem, czy zaprosił nas na spotkanie, coś takiego, nie wiem, czy to pułapka, no ale oczywiście jako Naoe idziemy. Tutaj też w ogóle przy zamku znajduje się, powiem wam też, wódz Kukułka, czyli jeden, nie wiem, z jakichś przestępców, z jakiejś grupy, tak? Nie mam pojęcia, powiem wam, kto to tam był. Więc uznałem, że można go zlikwidować, także jak widzicie, tutaj się przyskradałem do niego i generalnie nie było to jakoś specjalnie trudne, tak, został zlikwidowany i tyle, nic specjalnego. Mówię, te cele poboczne, powiem wam, są takie okej, w sensie fajnie, że jest tutaj coś więcej, tak, myślę, że robienie tych celów będzie zawsze ciekawsze, jak już zrobimy całą fabułę, ale one nie są jakoś tak trudne, tak, mamy po prostu jakąś lokalizację, gdzie ten dany cel się znajduje, on tam sobie zazwyczaj stoi, po prostu trzeba go znaleźć wśród, tak, tych przeciwników. No i taką osobę właśnie znajdujemy i po prostu ciechamy i tyle, nie? Także następnie wybrałem się właśnie do zamku Katano. Ogólnie zamek był dość ciekawy, bo po boku znalazłem tam jakiegoś chłopa, którego trzymali dwaj żołnierze. Oczywiście ubiłem żołnierzy i chłopa uratowałem, ale chyba nie powiedział tam mi nic specjalnie ciekawego, co, nie wiem, byłoby jakoś znaczące. Może zaktualizowała się tylko mapa, jakieś tam badziewie i tyle. Także no, szukałem, powiem, tutaj przejścia w ogóle do tego zamku. Nie znalazłem żadnego, o dziwo. No i w końcu uznałem, że dobra, wejdę frontalnie, tak? No to wszedłem tam frontalnie, oczywiście trochę skradania i tak dalej, i tak dalej. Trochę tam poszukaliśmy sobie jakichś tam rzeczy, punkt widokowy chyba też właśnie zrobiłem wtedy. No i właśnie ruszyłem na to spotkanie z panem Mitsuhide. To powiem wam ogółem jest ciekawa scenka sama w sobie, bo ogólnie spotkanie wyglądało tak, że no gada tam on sobie z Naoe, tak, mówi, że generalnie to pan Oda to mu tam matkę zabił, czy tam spowodował jej śmierć w jakiś sposób, nie wiemy do końca jaki, że w ogóle oni to mają wspólne interesy, że pan Oda to jest taki zły i tak dalej i tutaj możemy razem współpracować, wystarczy tylko, że ja zabiję Odę i będzie super, nie? Coś w ten deseń. I Naoe ma mu zaufać, że on jest tym dobrym, że jest właśnie super. Tylko no właśnie po czym? Co nam pan Akechi Mitsuhide daje? Pan Akechi Mitsuhide daje nam maskę jednego z tych spiskowców, pokazuje, tak, że to jest maska pana Ody. No i Naoe ma takie, o jacie, niemożliwe, niemożliwe, rzeczywiście to on jest tym złym, tak, to on jest tym, który właśnie przewodzi tymi wszystkimi złodupcami, tak, z tej ekipy, którą musimy wyeliminować, tak naprawdę.
Pleased with
Także sami widzicie, nie, jak to jest śmieszne. Naoe w ogóle ani razu nie pyta, że nie wnika tak naprawdę, czy to nie jest maska przypadkiem pana Mitsuhide tak naprawdę, nie?
I am among those But this is not about any one of us.
I ja już w tej scence zacząłem się tak zastanawiać, dlaczego on miałby, skoro wiecie, to jest zakon taki, no powiedzmy, że kryty bardziej, tak, że tak to ujmę, oni tam się nazywają Shimbakufu i tak dalej.
If we do not ignore the Nobunaga's madness will destroy everything. Our country will
Skoro oni są tacy kryci, tak, no to raczej jakby pan Oda miał tą maskę, no to nie byłby chyba do końca skłonny ją oddawać swojemu koledze, tak, albo nie wiem, chwalić się nią nawet, tak, no bo to jest taki raczej zakon kryty, jak sobie wspomnimy ostatnie Assassiny, no to nie wiem, no raczej Templariusze się nie specjalnie się przyznawali do tego, tak, tutaj poza swoim gronem, że tak to powiem, a tutaj no mega mnie to zdziwiło, że Naoe, wiadomo, że Naoe nie jest na tego świata, ale to mnie to zdziwiło, że ona tak ślepo zaufała temu facetowi i no jest to taka scena, która powiem wam, w pierwszej chwili zacząłem się zastanawiać, czy my gramy w sumie mądrą postacią, czy ona jest po prostu głupawa, nie?
You will need help with your This is my friend, Ise. Will wait for you at the Do what he asks. No one outside this room anything.
Bo to jest, dla mnie ona w ogóle nie wnikała w to tak naprawdę, tak? Totalnie. Totalnie w to po prostu nie wnikała i no mnie to bawi trochę, powiem wam, ta scena. No ale nic, ruszamy dalej, nie? Naoe się ostatecznie oczywiście zgadza ubić Odę, no i wierzy w każde słowo Mitsuhide, także tyle o tej scence. Ogółem powiem wam też, że po tej całej absolutnie niepodejrzanej rozmowie z panem Mitsuhide, który absolutnie nic nie ukrywa, udałem się jeszcze właśnie do tego miejsca, gdzie tam był ten cały wódz kukułka i tak dalej, nie? Bo chciałem się tam, uznałem, że no wezmę sobie jakieś zapasy, tak, które tam były, jakieś skrzynki, jakieś takie pierdoły ogółem, bo i tak tam obok obszaru miałem w ogóle zbadać jakiś obszar w celu właśnie jakiejś tam misji, która się pojawiła też obok. No i właśnie uznałem, że sobie też wezmę te skrzynie. I wiązała się mała walka, tutaj właśnie z paroma osobami.
Paru pokonałem, trochę dostałem generalnie po dupie i mi gdzieś tam, wiecie, no życie mi pospadało, tak, wykorzystałem te wszystkie apteczki. No i co ciekawe, był chyba jeden przeciwnik, wiecie, nie chciałem zginąć, bo mi tam wczytało, tak, nie wiem, parę sekund wcześniej, musiałem pewnie jeszcze raz walczyć. Więc jak tylko dostałem już tutaj, tak to mocno po dupie, no to schowałem się w krzakach, nie? No i co ciekawe, powiem wam, odbiegłem tam dosłownie, nie wiem ile tam było, no minimalnie, tak, na minimalną odległość schowałem się w krzaki, no i gość mnie nie zauważył. I co ciekawe, gość przeszedł, a ja go ubiłem już do końca skrytobójstwem, nie? I to jest w ogóle też śmieszna rzecz, że no przeciwnicy w tej grze generalnie są cholernie głupi i no nie wiem co dodać, powiem wam szczerze nawet tutaj. Wystarczy naprawdę odbiec od przeciwnika i zamiast się tłuc z nim czasami tak mieczem, szczególnie myślę, że można powiedzieć na początku gry, tutaj gdzie tak Naoe jest jeszcze w miarę słaba, wystarczy po prostu odbiec, schować się w krzaki, przeciwnik będzie akurat przychodził, bo oczywiście nie będzie wiedział, gdzie jesteśmy. No i wyskoczyć na niego i go raz ciachnąć i tyle, także dość zabawna sytuacja, nie? Ale dobra, lecimy dalej. Następnie powiem wam, jak już właśnie tutaj udało mi się tak cudem przeżyć dzięki perfekcyjnej inteligencji przeciwników Assassin's Creed Shadows, udałem się na zebranie tego questa, tak? Czyli tutaj kolekcja motyli czy coś takiego i powiem wam tutaj w ogóle też śmiesznie, bo gra kazała mi zebrać motyle, dosłownie 10 motyli, gdzieś poukrywane na terenie Osaki i tyle, na drzewach, nie? Także quest, kolejny super quest, gdzie po prostu moim celem jest łażenie po drzewach w celu szukania jakichś motyli. Także taka ciekawa sprawa. No i w trakcie drogi też właśnie uznałem, że wejdę sobie na punkt widokowy i jak zwykle, co widzicie na obrazku, mieliśmy oczywiście podróż na niego. Podróż na punkt widokowy w Assassinie Shadows wygląda tak, jak wygląda, czyli wspinanie się po górce. <laughs> Jak żeby inaczej. Też powiem wam tak jeszcze dodatkowo, że właśnie w trakcie, jak wspinamy się już tutaj po tej górce całej, tak, co widzicie zresztą na filmie, poza oczywiście dziwaczną spinaczką w Assassinie, której mówię, nie sposób mi do końca zrozumieć, uważam właśnie, że o ile questy główne są naprawdę ciekawe, tak, wiem, że tutaj zjechałem przed chwilą tą cutscenkę, tak, gdzie Naoe jest po prostu, no ale to bardziej chodzi mi o postać, że nie jest do końca może zbyt wnikliwa, że tak to powiem. Ale same właśnie questy główne jak na razie naprawdę są fajne w Assassinie i to mogłem też powiedzieć z perspektywy już, gdzie no trochę przeszedłem dalej, nie? Co też pokażę w następnych odcinkach, ale same questy, no mówię, główne są ciekawe, ale poboczne, powiem wam, to jest inny wymiar Assassina. Poboczne questy, poboczne zadania tak naprawdę w Assassin's Creed Shadows w większości, mam wrażenie, są robione po prostu na odpierdol najzwyczajniej w świecie. Są po prostu nudne, głupawe i przedłużające się. Ale dobra, powiem wam, na razie o questach nie będę dużo się wypowiadał też, bo generalnie, tak jak mówię, Jesteśmy dość w początkowym się fazie gry, chociaż już tak dwa cele wyeliminowaliśmy tutaj. Niemniej no to będę pewnie poruszał też ten wątek przez też no, kolejne odcinki, tak, questów właśnie pobocznych, no i questów głównych. Po tym jak już odbyłem tą wspaniałą podróż, tak, na ten punkt widokowy przez te, jak widzieliście, ogromne wzgórza, no bo Japonia, tak jak pokazuje Assassin's Creed Shadows, jest terenem chyba ogromnie górzystym i poruszają się tam raczej, nie wiem, na nartach prawdopodobnie. No to ruszyłem, powiem wam, na dwa obozy. Dwa obozy, które były gdzieś po drodze, no to tam szliśmy sobie na kolejną misję. Były tutaj takie dwa obozy, które sobie zrobiłem. To w ogóle dlaczego o nich mówię i w ogóle dlaczego je pokazuję? Bo to jest też ciekawa, że tak powiem, perspektywa, może tak, dało to ciekawą perspektywę, jak w Assassinie można podejść do plądrowania obozów. Jeden, jak widzicie, zrobiłem bardzo, myślę, zwinnie, bo tutaj tak zakradłem się, wziąłem skrzynię i odszedłem, nawet nikt mnie tam nie zauważył. Także jest w Assassinie taka <laughs> możliwość, tam nawet drzwi tak zamknąłem i nikt tego nie widział, co ja tam w ogóle okradam, także no, dosłownie zamknąłem te drzwi chyba przy nawet samych przeciwnikach, no ale mniejsza z tym. No i kolejny obóz, no to obóz, który dosłownie tam chyba wskoczyłem, no i po prostu wziąłem tam skrzynię, jeszcze walcząc z przeciwnikami i pobiegłem dalej. Także widzicie, jak inteligencja przeciwników w Assassinie działa. No nie działa za dobrze, to trzeba na pewno powiedzieć, ale czy kiedykolwiek działa dobrze w Assassinach? Nie wiem, wydaje mi się, że przy tych pierwszych działa trochę lepiej, przy tych kolejnych już no, ten poziom zanikał i jakby Assassin's Creed stawał się trochę no parodią, tak, sztucznej inteligencji u przeciwników. No i mniejsza z tym. Ostatecznie właśnie uciekłem, no i kierowaliśmy się dalej. Tutaj też wam powiem, kierując się w stronę głównych questów, miałem dosyć śmieszną sytuację. Otóż po zrobieniu punktu widokowego, jak tutaj widzicie, postanowiłem sobie skoczyć i sprawdzić, jaką Naoe ma wytrzymałość w nogach. No i jak widzicie, jej wytrzymałość jest na poziomie Avengersów tak naprawdę, bo potrafi zeskoczyć no, z ogromnej wysokości i przeżyć, nie? Także <laughs> nasza postać jest dosłownie nie tylko bohaterem, a super bohaterem. I no, ma potężną siłę w nogach, to trzeba przyznać. W ogóle powiem wam też, że tą misję, którą teraz tak naprawdę mamy tutaj, no to to jest misja dla tej jaj całej, tak, ta poboczna, którą tutaj mieliśmy zrobić. Więc ja przepraszam, jeśli mówię, że mówiłem przed chwilą, że zmierzamy w stronę misji głównych, ale to jest akurat chyba jedna z misji pobocznych, chociaż niektórych tych misji, powiem wam, nie rozumiem, czy one są główne, czy raczej poboczne. No to jest taka misja, no ciężko stwierdzić. Wydaje mi się, że ona jest poboczna generalnie. No i co tutaj mieliśmy zrobić? No zdobyć jakieś, znaleźć tam jakiegoś jej kolegę, czy coś takiego. Ogółem tutaj był też jakiś zamek, zamek Takatsuki, z tego co tutaj widzę. I powiem wam, znalazłem właśnie fajną rzecz, bo jak widzicie, można, Naoe tak naprawdę, idąc, chodząc po instrumencie, No, ten instrument wydaje dźwięki, nie? Także fajny taki smaczek generalnie, że jak tutaj przychodzimy, tak, chodzimy po tym instrumencie, no to on wydaje jakiś tam dźwięk, no nawet ciekawy, ciekawy smaczek, fajnie twórcy zadbali o taki szczegół. To zawsze lubię takie rzeczy, powiem wam, w grach są, wydaje mi się, nawet całkiem przyjemne. Także no, zrobiłem sobie tutaj ten punkt widokowy, wiadomo, w tym zamku, no i udałem się, żeby znaleźć, tam, mieliśmy znaleźć Kanzashi, tak, zdobyć Kanzashi. Ostatecznie tam wszedłem do tego miejsca, gdzie tam ona chciała, żebym poszedł. No i znalazłem tam Tetsuo. Tetsuo generalnie chyba coś tam okradał, ale nie chciał się zbytnio z nami rozmawiać i postanowił czym prędzej spierdalać przed nami, więc no trzeba było go gonić. Także zacząłem niesamowity, absolutnie niezaplanowany pościg, tak, absolutnie nieoskryptowany pościg. Więc gonimy go, gonimy. No i na jego nieszczęście trafia on na całą tą jaję, która w bardzo brutalny sposób powala go na ziemię, no i zaczyna się rozmowa. No i tutaj mamy generalnie tak, takie pierdolo, tak naprawdę nikt nie mówi nic specjalnego, ale mamy na końcu wybór, który tak naprawdę wydaje mi się, że niewłaściwy nie był, chociaż powiem wam szczerze, nie wiem, bo go nie sprawdzałem, a wydaje mi się, że może jakbyśmy się wybrali, to może Jaja nie chciałaby z nami być, tam tak naszym sojusznikiem, bo generalnie tutaj wybieramy jedną z dwóch opcji, że możemy sobie przebaczyć albo coś tam wziąć, on musi wziąć jakąś tam odpowiedzialność. No ja wybrałem oczywiście tą opcję z przebaczaniem, tak, no bo jak wiemy, Jaja jest bardzo wrażliwą kobietą, także no i Jaja dołącza do nas jako sojusznik, więc fajnie, także to jest taka ciekawostka.
When I lost my husband, I pushed you away. It was no good for I left you. You have no choice but will you forgive? I forgive you. There is some.
Potem jak już Jaja została naszym wiernym sojusznikiem, udałem się w stronę już rzeczywiście, powiem wam, misji głównej, czyli zgłoszenia się do tego, tak, tam nie wiem, zięcia, czy kim on jest, pana Matsuhide, czy Ise Sadaokiego.
Did you consider my offer? You say you fight for the greater. I
No a żeby go znaleźć, musiałem udać się do bodajże Kyoto, także tutaj powiem wam też po drodze robiłem parę questów generalnie, takich właśnie tych zadań pobocznych, tak, typu właśnie szukanie w świątyni tych stron. I powiem wam, że to akurat nie jest zły quest poboczny. Ja jeszcze odnośnie złego questa pobocznego będę pewnie mówił w kolejnym odcinku, bo no niektóre te poboczne rzeczy naprawdę są tutaj bardzo złe i jedną z naprawdę jedną już widzę, że rzecz, powiem wam, której naprawdę nie będę zbytnio robił chyba w ogóle, ale to mówię, w następnym odcinku się jeszcze skupimy, to bardziej o tym opowiem. No a same te świątynie właśnie, gdzie trzeba się albo pomodlić, albo poszukać stron, nie są to najciekawsze może questy poboczne, ale uważam, że są one akceptowalne, nie są one jakoś przydługie, no i same w sobie są nawet spoko, no bo można sobie poskakać, tak, pozbierać coś, pobiegać trochę, nawet no pozwiedzać tak naprawdę, nie są one naprawdę no nie są złe, tak? I są, uważam, akceptowalne i są ok. Więc trochę powiem wam, tutaj po drodze właśnie porobiłem sobie tych punktów widokowych, trochę właśnie porobiłem też tych właśnie świątyń, no i udałem się na rozmowę z tym Ise Sadaokim. No ale powiem wam, no to jest ogółem gościu, który jest no mega po prostu dupkiem, no i no jak można się domyślić, raczej ta postać też długo nie pożyje, ale o tym mówię też w kolejnym odcinku. Niemniej no nie był dla nas zbyt miły i w sumie tyle.
It is well known
No zlecił nam ogółem, żebyśmy ukradli tam jakieś dokumenty, no bo musimy się dostać, tak, na wózku, a w zasadzie pod zapasami, tak, na wózku do świątyni, w której właśnie znajduje się pan Oda, także musimy mieć dokumenty, które nas do tego uprawnią, żeby się tam dostać, więc musimy je znaleźć, zdobyć, ukraść i tak dalej, i tak dalej.
I hope your skills amount to more than this. Our clan relies on It will be my honor to show you. You will find I'm not easily impressed. If you say so, Lord Sadaoki. As to your task, you will enter Horoji ahead of our attack. Concealed on a delivery cart.
Także cóż, tym zajmiemy się już w kolejnym odcinku, także to tyle na te dzienniki.
To do so, you must first acquire documents concerned with the details.
Do zobaczenia w kolejnych.
Did I not say not to
Pa!